Siemano widzowie, dzisiaj gram w Minecraft yy, Survival. Prze przepraszam, bo zanim włączyłem nagrywanie, poszedłem do tej kopalni wziąć te itemy, jakie te, które straciłem. Ale na szczęście jedyną wadą jest to, że ja potrzebuję jeszcze dwie sztabki, dwie sztabki tych żelaza, żeby sobie zrobić następny kilof. A ja golema nie będę zabijał. To sobie zrobię zbrojkę z krów. Ja sobie zrobię zbrojkę jakąkolwiek. No. A po drugie jeszcze jedzonko. Będzie idealne. Pyk, już się są buty. Czego nie ma. Klaty. No to się załatwi. No już mam na czapkę. Siedem. No spodnie są. Dobra, teraz tylko cztery potrzebuję. O, tu, tu mam zejście do kopalni. Dobra. I jeszcze potrzebuję te cztery. O! Krówko, daj mi dwie skórki. Nie dała mi. Skąd ja wezmę krowy? Brakuje mi tylko dwóch skór. Dwie skórki! Dwie skóry. No może ja mam w tym, u siebie. No, no, świnko. Ja będę zbierał jedzenie, bo tu to, co właśnie się stało, to tragedia. Pamiętacie mojego kolegę? To jak popatrzyliście, to albo ja chciałem, albo on chciał, żebym poszedł do kopalni. Ale obstawiam, że to on chciał, do, żebym poszedł do kopalni. Właśnie to się stało. Tak. Jeszcze świnkę trzeba. <gasps> Krowa, ale ona mi nie da. Krówko, krówko. Krówko. Krówko.
Pyk, mam wszystko. Cały będę mieć set, przynajmniej jakikolwiek set. Pyk. Na razie to mam kamienny kilo. Jakiekolwiek ubrania. I pełny secik! Ja nie mogę. Ale to było trudne. Mam jedną sztabkę. Więc trochę się tutaj będzie to piekło. Ja idę może. Nie wiem, co będę robił. Ja muszę sobie jakoś załatwić tutaj. Ty, ul co zrobię. Znaczy, nie ul, tylko daj to jedzonko. To było złe. To była najgorsza decyzja, którą kiedykolwiek zrobiłem. No właśnie widzicie, ile razy zginąłem. No może to nie jest tyle razy, ile ja zginąłem, bo ja dużo więcej razy zginąłem. Żeby pójść po to. Nie wiem, weź trochę węgla. Ech. No to było straszne. No. Potrzebuję drewna. No nie mam pomysłu, jak to teraz podrobić. Kilo straciłem, wszystkie pochodnie, a ja tam miałem nie, nie, cały stak pochodni. Ja do tamtej, do tamtej kopalni na razie nie idę. To, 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 to nie. To, to, to nie. To nie może tak być. Nie wiem. Pustaka wystarczy.
Może nie aż tak mało jedzonka. Dobra, piętnaście sztuk. Jakby mam jakąkolwiek ochronę, bo to mam cierni, to ochronka. Ale to wszystko skórzane, więc czego się miałem zrobić ognisko? No miałem zrobić ognisko. To jest nie. No ognisko miałem zrobić. Wszystko zrobiłem. A dobra, nie teraz. Idziemy do jakiejś kopalni. Kopalni. W Londynie. Nie wiem. <laughs> To przynajmniej miedź. To nic nie ma. Gdzie ja w ogóle widziałem tego? Żelazo. Ty, jest. Obstałem jedno. To jeszcze jedno. To jeszcze jedno żelazo. A to tu. Jeszcze jedno żelazo potrzebujemy. A to już nie w tej kopalni, bo to była tylko jedna. A. I było tematu. Węgielek. Do więcej pochodni.
Ja nie mogę, ile to może trwać kopanie tego. W kopalniach nic nie ma! Wyszłem siedemnastoma węglami i jednym żelazem. Potrzebuję dwa na kilo. Może ktoś od kogoś kupię. Masz. To sobie zostawię na pochodnie. No to żelazo do kolekcji. Pyk. Jeszcze jedno i będzie kilof. Ja to porobię sobie rzeczy może. Nie wiem. To popatrz. Czy coś bym mógł sobie kupić? Pan chce. Redstone'a mi niepotrzebna. Państwo nie mają profesji.
Pa, skarbunię.
Um, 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 b, b. Myślałem, że miałem elytrę. Ale to by było dobre. O, m, to samo. To samo, mamo. Idę do tego, to tutaj pan. Z... Czy ty chcesz patyki? Po co w domu Zbychu? Chodź tu. Ona pyrę. Chodź! Nie wiem po co chłopu jest golem w dom my. Taki jest tutaj inny golem i bym walnął przypadkowo villagera i no. O ku- No co państwo się tutaj zbierają w tym domku? Ja to chłopa zabiję. No. Odsuń to się. Dzięki! Tylko trzy. Już mam na kilo. Odrodzi się. Po drugie w domku taki tak i tak golem w domku by nic nie zrobił. Eee, do domu. Do domu. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Ale to już nie w tym odcinku będę robił kill off. Na razie.